Alina pędziła do domu na skrzydłach szczęścia. Hurra! Udało się? W końcu jej wytrwałość i starania zostały docenione. Młoda kobieta triumfowała, wyobrażając sobie, jak ucieszy się mąż. No ba, podwyżka pensji o trzydzieści procent to poważne wsparcie dla ich rodziny. Nie, oczywiście, że nie są w potrzebie. Ale jakie możliwości otwiera ta podwyżka? Alina wpadła do mieszkania, po drodze zrzucając buty. Edże, gdzie jesteś? Rozglądała się gorączkowo w poszukiwaniu męża. I znalazłszy go przed laptopem w kuchni, radośnie objęła go od tyłu. Co się stało? Zapytał mąż bez entuzjazmu, niechętnie odrywając się od pracy. A żona zalotnie ugryzła go w ucho. Mężczyzna skrzywił się. Ta przeklęta księgowość. Nie chciała się zgadzać. Przez to szef groził odebraniem premii. I tu jeszcze z tymi cielęcymi czułościami. Zirytowany uwolnił się z objęć, patrząc pytająco na żonę. Alina, nawet nie zwracając uwagi na reakcję męża, zaczęła opowiadać mu o wspaniałej wiadomości. Tylko że mężowi nie wydawała się ona taka wspaniała. Osiemdziesiąt tysięcy. Napięcie myślał. Prawie o dwadzieścia więcej niż ja. Edge nie słyszał, o czym trajkocze Alina, wyginając palce. Jego serce nagle zakuło z bezwiednej zazdrości. Ale zmusił się do uśmiechu. Gratulacje. A za jakie zasługi ta podwyżka? Radośnie krążąca po kuchni Alina zastygła. Jakby napotkała niewidzialną przeszkodę. No jak to? Przecież opowiadała mężowi, że od trzech miesięcy prowadzi duży projekt. Że wczoraj jej prezentacja przeszła pomyślnie i klient był tak zachwycony, że przedłużył kontrakt, nalegając, aby resztę programu prowadziła właśnie ona. Czyżby mąż tylko udawał, że śledzi jej karierę? Edge zrozumiał, że się wygadał i uśmiechnął się nienaturalnie. Tak, tak, on pamięta i oczywiście jest dumny ze swojej żoneczki, Alina radośnie zachichotała. Teraz rozwiążą się wszystkie ich bieżące problemy. Trzeba będzie przeprowadzić remont łazienki lub nawet pomyśleć o urlopie nad morzem. Edge z trudem skinął głową. Ale wewnątrz nieprzyjemnie go zmroziło. Jeszcze wczoraj byli na równi, a teraz ona się wybijała i będzie przynosić do domu więcej pieniędzy. Ta myśl nieprzyjemnie drasnęła jego dumę. Dlatego, gdy tylko żona poszła wziąć prysznic po kolacji, wymknął się na balkon. Musiał pilnie omówić te wieści z mamą. Anna Siergiejewna najpierw nawet nie zrozumiała, czym tak bardzo zaprząta sobie głowę syn. W rodzinie będzie więcej pieniędzy, czy to źle? A potem, wyczuwając w głosie Egora niezadowolenie, na chwilę zamilkła. Tak siedzieli w ciszy, oddychając sobie w ucho. I ona już zaczęła wydawać polecenia. Nagle w słuchawce rozległ się głos matki. Co zamierza zrobić z pieniędzmi? Edge pokręcił głową.
Jakby matka mogła go widzieć. A ona wszystko zrozumiała. Zacznie, stwierdziła stanowczo. Kobiety są wszystkie takie same. Nie daj im palca, bo odkąsną całą rękę. Dziś planuję wasze wydatki, a jutro będzie wam każdą kopiejką wypominać. Edge zakaszlał. Tak daleko nie sięgały jego myśli, po prostu zazdrościł żonie jej sukcesu. Co więc zrobić, skoro wszystko jest tak źle? I Anna Siergiejewna ogłosiła synowi swój genialny plan. Według niej, aby przywrócić sprawiedliwość, należy po prostu zabrać żonie jej kartę płatniczą. No co, pieniądze powinny być w jednych rękach, męskich. Przecież Edge jest głową rodziny. Nie, żonki syn nie będzie ograniczał. Oczywiście będzie jej wypłacać na wydatki. Niech tylko powie, co jest potrzebne, a on już zdecyduje, czy to rzeczywiście konieczne, czy nie. Edge zawahał się. Alina nigdy na to nie przystanie. A ty nie pytaj, nagle warknęła słuchawka głosem Anny Siergiejewny. Pokaż, kto tu rządzi, bo inaczej usiądzie ci na karku i nóżki zwiesza. Mężczyzna zamarł, przetrawiając usłyszane, gdzie matczyne rady były całkowitą szaleńczością, ale coś w nich nieuchwytnie go ciągnęło. Może mama ma rację. Właśnie tak należy postąpić, aby zachować pozycję głowy rodziny. Tej nocy Edge długo przewracał się z boku na bok. Wciąż powtarzał w myślach słowa matki i ćwiczył nadchodzącą rozmowę z żoną. Przepracowawszy następny dzień na autopilocie, postanowił nie śpieszyć się do domu, a pojechać do rodzicielki. Musiał opracować strategię i otrzymać jasne instrukcje. Alina tego wieczoru również nie spieszyła się do domu. Została dłużej w biurze, przeglądając kolorowe magazyny. Nie, nie wybierała sobie modnej sukienki z najnowszej włoskiej kolekcji. Delikatna Alina z zapałem kartkował magazyny poświęcone męskiej siłowni. Innymi słowy, wybierała najbardziej zaawansowany domowy sprzęt treningowy. Edge od dawna marzył, by postawić na balkonie bieżnię. Z pierwszej wypłaty zapewne będzie mógł ją dla niego kupić. Tymczasem przy herbacie i ulubionych pierogach Anna Siergiejewna udzielała instruktażu. Więc tak, mówiła tonem mentera. Wrócisz do domu i od progu. Alina, oddaj mi swoją kartę płacową. Nie pytasz, nie tłumaczysz. Żądasz. Zdecydowanie. Jak mężczyzna. I nie ustępuj, nawet jeśli Alinka zechce protestować. Dla lepszej ilustracji Anna Siergiejewna nawet trzasnęła pięścią w stół. Edge skulił się w ramionach. Coraz mniej podobał mu się ten plan z mamą. Po trzech latach wspólnego życia wciąż bardzo kochał żonę. Ale mamusi też nie przywykł się sprzeciwiać. W drodze do domu mężczyzna wciąż rozważał słowa matki. I doszedł do wniosku, że ma rację. Skoro tak, to niech będzie dosłownie i w przenośni.
Alina pojawiła się w domu około dziewiątej. Wciąż rozmyślała o niespodziance dla męża, dlatego początkowo nie zwróciła uwagi na dziwny zapach unoszący się w przedpokoju. Dopiero gdy usiadła na bufecie, by zdjąć buty, zauważyła na komodzie dziwny pakunek. Kobieta powąchała i skrzywiła nos, pakunek wydzielał zapach teściowej. Czyli Edge był u mamy, zrozumiała. I w piersi zakuło ją niepokojące przeczucie. Stosunki ze świekrą były chłodne, choć nigdy nie dochodziło do otwartej konfrontacji. I potrząsnęła głową, odpędzając niepokój. Jestem w domu. Zawołała Alina. A Edge natychmiast pojawił się w drzwiach, jakby na nią czekał. Musimy porozmawiać, rzucił. Nawet się nie witając. Alina, wzruszając ramionami, poszła za nim. Twarz ukochanego była tak ponura. Gdy Alina weszła do kuchni, Edge siedział już przy stole, zaciskając pięści. Co się stało? Zdążyła tylko zapytać młoda kobieta, gdy pięść Egora z hukiem opadła na blat. Potrzebuję twojej karty płacowej. Zażądał donośnie. Oczy Aliny rozszerzyły się, a Edge nieprzyjemnie się skrzywił. Od dziś to ja będę zarządzał pieniędzmi rodziny. Alina patrzyła na męża z niedowierzaniem, próbując zrozumieć, czy żartuje, czy nie. Ale twarz Egora pozostawała nieprzenikniona. Młoda kobieta z rezygnacją spuściła wzrok na paczkę z pierogami, którą przyniosła z komódki. Więc stąd wieje wiatr. Dobra, stop. Spróbowała zaprotestować. Skąd w ogóle wziąłeś, że możesz zabrać moją kartę? Nie masz z nią nic wspólnego. To nie ty na nią zapracowałeś. Twarz Egora wykrzywiła się gniewem, a w głowie zabrzmiał głos matki, nawołujący do zdecydowanych działań. Jestem mężczyzną. Mam prawo kontrolować finanse rodziny. Wyrzucił z siebie wyuczoną frazę. Alina za nie mówiła. Zawsze dzielili wydatki i męża to zadowalało. Co się zmieniło? Teraz zarabiasz więcej. Warknął Edge. Tak nie może być. Alina powoli opadła na krzesło. Tylko jedna osoba na świecie mogła wkładać mężowi do głowy takie bzdury. I była to teściowa. Edge wyciągnął rękę, domagając się karty. Alina spojrzała na niego z mieszaniną współczucia i obrzydzenia. Nawet nie marsz. Wycedziła. Te pieniądze zarobiłam własną pracą. Jeśli tak ważne jest dla ciebie, by czuć się w rodzinie głową, to zarabiaj więcej. Ale nie słuchaj mamuśki i nie próbuj się dowartościowywać kosztem mnie. Twarz Egora zaczerwieniła się. Mama miała rację. Rozpuścił żonę. Trzeba ją postawić na swoim miejscu. Ostatni raz proszę. Wysyczał przez zęby. Ale Alina tylko przecząco pokręciła głową. I Edge nie wytrzymał. Rzuciwszy się na żonę, z całej siły potrząsnął ją za ramiona. Alina zamarła.
Patrząc na jego wykrzywioną gniewem twarz. Pełne nienawiści oczy, wykrzywione usta. Nigdy w życiu nie widziała męża w takim stanie. I strach niczym zimna żmija przebiegł jej po kręgosłupie. Wciąż mając nadzieję, że to coś zmieni, młoda kobieta spróbowała się odsunąć. Ten ruch najwyraźniej sprowokował męża. Obnażył zęby w drapieżnym grymasie i z rozmachem uderzył ją w twarz. Dźwięk policzka rozniósł się echem po ich małej kuchni. Przez chwilę Alina stała w milczącym osłupieniu, a potem chwyciła się za piekącą policzek. Uderzyłeś mnie? Zapytała, a raczej stwierdziła, zaczynając się wyrywać. A oczy Egora niebezpiecznie zabłysły. A jak będziesz dalej to robić, to cię zabiję. Wysyczał, pryskając śliną. Gdzie jest ta karta? Zamiast odpowiedzi Alina spróbowała się wymknąć spod ręki męża, ale została schwytana i z rozmachem przyciśnięta plecami do narożnika szafki kuchennej. Ból przeszył jej kręgosłup tak, że z oczu posypały się iskry. Kobieta na chwilę osłabła, przymykając oczy. A gdy świadomość wróciła, nagle zobaczyła na stole ciężką wazon z więdnącymi tulipanami. Prezent ukochanego na Dzień Kobiet. Ukochanego przemknęło z goryczą w huczącej głowie. I nie zastanawiając się, chwyciła kryształowe naczynie. Cios w głowę był tak silny, że Edge runął jak podcięty. Alina zamarła z przerażeniem, patrząc na męża leżącego u jej stóp w kryształowych odłamkach i rozsypanych kwiatach. Pierwszym odruchem było rzucenie się, by mu pomóc, ale natychmiast przyszło otrzeźwienie. Edge ją uderzył, a gdyby go nie powstrzymała, pewnie by ją i pobił. Nie odrywając wzroku, dostrzegając sinę żyłkę na skroni męża, Alina obeszła go i chwyciła pod pachy. Wybacz, ale tu już nie ma dla ciebie miejsca, szeptała, wlokąc nagle strasznie ciężkie ciało w stronę drzwi wejściowych. Wybiegając na klatkę schodową na bosaka, przyparła nieprzytomnego męża do ściany i czym prędzej wróciła do mieszkania. Zamknąwszy się na wszystkie zamki, nagle rozpłakała się, opadając na podłogę. Jej ukochany mąż, z którym spędziła trzy lata, z którym dzieliła łóżko i marzenia, chciał odebrać jej pieniądze, a potem nawet próbował ją pobić. To wszystko nie mieściło jej się w głowie. Alina otarła łzy i wpatrzyła się pustym wzrokiem w ścianę. To koniec, nagle uświadomiła sobie, czując wewnątrz przenikliwą pustkę, i sięgnęła po telefon. Halo, policja. Szczegółowo opisała, jak mąż próbował zabrać jej kartę bankową, a potem uderzył ją w twarz. I jak musiała się bronić. Później poszła do łazienki i na telefon nagrała w lustrze obrażenia, czerwony policzek i siniaka na plecach, na wszelki wypadek. Zresztą, gdy przyjechał patrol, Edge już doszedł do siebie. To wszystko kłamstwa powtarzał, gdy funkcjonariusz spisywał jego zeznania. To ona zaczęła. Ja tylko chciałem z nią porozmawiać. Tyle, że okazałe siniaki na twarzy i plecach żony mówiły co innego. Dodatkowa pomoc medyczna nie była potrzebna, Egora zabrali na posterunek.
Alina zaś rano pojechała do szpitala i oficjalnie udokumentowała obrażenia, a potem złożyła wniosek o rozwód z powodu pobicia. Anna Siergiejewna bombardowała ją gniewnymi wiadomościami, wzywając kary niebieskiej, a potem wręcz zaczęła grozić, że przybędzie z rozrachunkami. Alina musiała zablokować prawie już byłych krewnych. Z Egorem spotkała się tylko raz, dwa miesiące później w sądzie, gdzie szybko ich rozwiedli. Podziału majątku nie było, wspólnie zdobytego okazało się śmiesznie mało, lodówka, telewizor i łóżko. To wszystko, czym obrosło ich trzyletnie szczęśliwe małżeństwo. Mieszkanie było wynajmowane i Alina opuściła je bez żalu, bardzo szybko znajdując inne. Miesiąc po rozwodzie kierownictwo zaproponowało jej stanowisko w jednym z oddziałów ich firmy w stolicy z możliwością prowadzenia własnego projektu zdalnie. I młoda kobieta bez wahania się zgodziła. W ostatni wieczór przed wyjazdem Alina siedziała na podłodze pustego mieszkania. Obok stały stosy kartonów i walizek z już zapakowanymi rzeczami. Przeglądała w telefonie stare zdjęcia. Oto oni z Egorem na morzu tuż po ślubie. Szczęśliwi, opaleni. Oto świąteczna kolacja u jego matki, na którą ją zaproszono po raz pierwszy jako żonę. Oto ich pierwsza wspólna wycieczka na ośrodek wypoczynkowy. Jego białe zęby i jej beztroskość. Kiedy wszystko poszło nie tak, próbowała analizować Alina, patrząc na uśmiechające się twarze. Może Edge z matką byli tacy od początku, a ona po prostu nie chciała tego zauważać. Co teraz o tym myśleć? I zdecydowanie usunęła wszystkie zdjęcia oprócz jednego. Tego, na którym jej twarz zdobi ohydny fioletowy siniak, zrobionego wieczorem tragicznej kłótni. Nie po to, by podsycać nienawiść czy litość do siebie, ale by pamiętać, że nikt nigdy nie może podnieść na nią ręki. Rano spotkała się z właścicielką i oddała jej klucze, a potem prawie bez bagażu pojechała na dworzec. W rodzinnym mieście, gdzie spędziła całe życie, nic już jej nie trzymało. Pociąg ruszył, kołysząc miarowym stukotem kół. I Alina w końcu całkowicie się rozluźniła. Trzy lata małżeństwa przyniosły jej głęboką traumę emocjonalną i jedną ważną lekcję. Nikt i nigdy nie może rościć sobie praw do ciebie, nawet najbliżsi. Do następnego spotkania.